Dzisiaj gramy w jakąś losową grę, którą znaleźliśmy.
Tak.
No oczywiście będzie sporo tych odcinków dzisiaj. To trzeba potwierdzić. 6. Kurde, spoko jest ta gra. Stawiasz karty. Co mi wyszło? Monika, Ambal. A to jest... I co? Kurde, po 3000? Gdy mogłem sobie wziąć 6. Wykupiłem. List, ten najrzadszy.
No nie, jak to kupić? A jak to kupić?
Bry, bry, patapim.
Aha. Świetnie, czyli ja mam wielkie przejście. Była ja
Trafiłem jednego z rzad... Dobra. Monika, Ambala, powtórka.
Wiesz, ile kosztuje?
Ile?
O 10 na sekundę.
Dawaj. Ja im... Takie są. Nie, ja nie lubię Nie będę nic lajkować ci. Jest jakiś rzadki, rzadki, rzadki.
Ile masz na sekundę?
O, ziemniak. Ile to? A 9%.
3 na sekundę, jejciu. Takie śmieci. O.
Ja biorę jakieś 4 losowe. Nie no. Gra losowa, wziąłem grę. Aha. No. <gasps> Najrzadsze! Najrzadsze! Kurde.
Wolisz nie wiedzieć, ile buli się za...
Ale gościu, ja dostałem najrzadsze.
Co?
Mateo. Ile?
Mamo, możesz pójść ze mną na górę? No nie wiem, gdzie jest moja pijama.
Nie no, gra? Spoko.
No nie spodziewałem się.
No chodź tam.
Zbieranie kart brainrotu. 3000, stać mnie.
60.
Co? To jest jakiś inny pakiet wodny? O kurde, to już się długo czeka. To mi się nie chce czekać trochę.
No chodź, proszę, bo możesz mi szukać mojej
Heh.
60.
piżamy.
Sobie z szafki wyciągnij. Sorry za taką trochę, można nazwać aferę, ale
Ejciu, taki się...
wiecie, jak to z młodszym rodzeństwem bywa lub starszym.
O, gdzie jest moja pijama?
Ile ja bólę za coś takiego?
8, 7, 6, 4, 3, 2, 1, 0. A mogę sobie już kupić kolejne? Nie no, ale... Tropi, tropi. Ile? Ja już jestem bogaty.
Ile masz?
Jaki jest swój najlepszy? 4000. Please, please zbieraj. Statki. 3000. To przypada. Jest, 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 jest.
Dobra.
Pół tralala, tralala jakiś.
Jesteś na przodzie, co prawda zazdroszczę ci. Nie, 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 nie. Żeby nie przegapić.
I...
Kupmy.
Nie no, spoko ta gierka.
No.
Tylko zauważyłem właśnie, że błyszczące to są kosztują więcej.
Ojejciu, mam Mateo, fajnie.
Nie chcę tam dawać do mojego
Dobra.
O, 38 na sekundę.
Chłopaki, bo już długo gracie, wystarczy już tej gry.
No.
Bo mnie głowa boli.
O, nie.
No. I przebierzcie się w
Dobra.
Możecie pójść, bo ja będę tu przebierać.
piżamki. Nie no, do łazienki chodź przebierzemy się, bo ja też się przebiorę w łazience przebiorę.
Dobra.
Okej.
Dobra.
Igi, ja na razie idę do łazienki się przebrać, wy też się już przebierajcie, dobra?
Dobrze. Mhm. Że widzowie, jutro będzie kontynuacja z tej gry.
Sobie pościelcie
Ło!
My będziemy spać na dole z Karolkiem.
Mhm. Kurde. Zaraz to mam.
Trochę badziewne te rzeczy, ale...
I jak? Jak? Ale jakie są procenty na to?
Ej, mi idzie chyba...
No. Kupię jakieś kilka tych.
Tak, mi idzie najgorzej z wszystkich graczy na serwerze. Naprawdę.
Jutro robimy oczywiście kontynuację filmu. Ile? Czemu to jest takie drogie? Ja tylko na to stać wodne. Trimmer trójci naj.
Jakie te karty? Mam konto teraz na internecie, to w sumie nie na internecie.
Dobra. Ile?
Błagam, żeby było 66 na sekundę.
Jak mnie nie stać. Nie. A tutaj to się wszystko zbierać. Kurde. Dobra, widzowie. Kończymy już dzisiaj. Na dzisiaj to już wystarczy. Później robimy kupik. Dobra, widzowie, robimy. Kupujemy kilka dzisiaj. Robimy jutro opening. 1, 2,
Dobra.
raz,
Escape.
2, 3. I robimy jutro opening. Hajs. I jutro robimy opening. Nara.